Co ty tak mało pijanie jeździsz?
Czemu?
Mało pijano.
Jak było pijanie? Jak było pijanie?
Mało pijano.
Ja? Ja jadę prawidłowo.
No na pewno prawidłowo.
Nie podoba mi się twoja akcja.
Ja jadę prawidłowo.
42%. Jesteś dumny?
Ale kto?
Ty.
Ale ja jadę prawidłowo, ja nie wiem, o co ci chodzi.
Już. No jaki pijak! <laughs> No nie no. No i zabrałeś nam naszego obrońcę.
Ale...
Kurde, nie tu!
Ej, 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 ej.
Nie tu! Ua! <laughs> 89% i stoję na tych swoich czterech osiach.
Boże,
Oberwałem.
Bilo, ty pijaku.
Kurde, 90%. Oj. Oj.
Ale to było piękne.
Tak to jest, jak się za dużo napije w tej Polsce, a później się rusza na zachód, no. Podbijać Berlin.
100%.
Ja mam 3%.
Mocne. Kim wszystko jest już niczym. O, wjeżdżamy w pijanego jajora.
Bilo wali konia.
Ha, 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 ha. Ha, ha, ja, ho, ho. A skurkowaniec się zasłonił jakimiś cywilami. Ja, Deutschen, na, keinen fahren raus. Prosto.
Raus! Raus!
Und stehen, stehen, stehen in Platz.
Bilo, zostaw, tą ciężarówkę.
Stehen in Platz. No ta.
Dobrze ci tak. Dobrze ci tak.
Ile masz uszkodzeń?
96.
On ma...
No, to nic dziwnego do serwisu.
Nie, wystarczy, żeby odsunąć taki mnie czynnik chorobotwórczy, jakim jest jajor. Awariotwórczy.
Czekaj, Bilo, ja tylko wjadę.
No nie wjeżdżaj mi z zadem swoim na mordę.
Ale kurde, ja chcę uwolnić się od tego kątu.
Raus. Raus.
Jadę, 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 jadę,
Schneller. Schneller. Fahren. Na, keinen fahren. Stehen. Stehen in Platz.
jadę, jadę.
Stehen.
Bilo wali konia.
Stehen.
Bilo wali konia.
Cicho siedź.
Co?
Verstehst? Nein. Nein. Ło! Kurde! Kurde! <laughs> Przerzuciło mnie. Oj.
<laughs> Gdzie ty jesteś, Bilo?
Oj, wyjechało mi się. Wyjechało mi się trochę na manopce.
Czekaj, czekaj.
No co?
Kurde! Kurde, podbijam Niemcy! Podbijam Niemcy. Zabieram im zboże. Reparacje odzyskuję dla Polski. Grüß Polen! Grüß Polen für alles. Ja, jawohl. Danke für all Deutsch. O, Stadt! Stadt! Ich sehe Stadt. Ich bin in Szczere Pole.
Nikodem, gdzie ty jesteś?
Ty, jak mnie cofnie, to chyba do Berlina.
Chyba tak. A Nikodem, czekaj, poczekamy na Nikodema poczekamy.
Kurde.
Nikodem, gdzie ty jedziesz?
A Nikodem co, załamkę dostał?
W Berlinie.
No.
Co?
Załamki dostałeś?
Duszę się.
Czemu?
Kurczę, no. Przez was przegapiłem zjazd na rondzie. Jeszcze raz muszę okrążać.
Czekaj, gdzie ja jestem w ogóle?
Tymczasem ja i moje 100%.
Tymczasem Bjilo i jego gadaje po niemiecku.
Aha, do Rostocka mnie tepnęło, a to spoko.
O, jesteśmy w tym samym miejscu, Bjilo.
Nie, zejdź ze mnie! Zejdź, ty pedale.
Ale kto?